Ale nie podejmując go, tracimy wszystko. Muszę odejść z zespołu. Co? Nie rozumiesz, że to rejterada? Zastanów się. Uspokójcie się. Ty też. A jak mam się zachowywać? To jedyne wyjście. Najprostsze. Pomyśl o nas. O kim mówisz? O naszej piątce. Cześć. Sorki, że się wtrącam. Co tu robisz? Nic. Mam dla Was rozwiązanie. Wypad z baru. Czemu się wściekasz? Wpadłem na pewien pomysł. Mam to gdzieś. Zaczekaj. Nie mamy nic do stracenia. Co proponujesz? To proste. Po co zespół ma zostawać w pięcioosobowym składzie, skoro można wymienić jednego członka? To niesprawiedliwe. Nie zgadzam się. Przeciwnie. Wszystkie zespoły tak robią. Spójrz. Jesteśmy podobni. Wszystko jak ze mnie, co nie? Oto rozwiązanie Co wy na to? Precz z łapami Proszę, bracie, nie jesteśmy braćmi Właśnie Bustamante nie zaprotestuje, gdy dołączę do zespołu Mogę podróżować Kapujecie? Jestem twoim rozwiązaniem, braciszku Co sądzisz? Super pomysł. Nie jestem Twoim braciszkiem. Mam cię dość. Uspokój się. To tylko pomysł. Wyluzuj. Zaczekaj. Opanuj się, Diego. Diego? Bo oberwiesz popielniczką Jeśli chcesz, znajdź swoich rodziców Ale ja nie zamierzam Szukałabyś kogoś, kto miał środki na twoje utrzymanie, ale porzucił cię na ulicy? Wiesz czemu? Bo im przeszkadzałam Nie mów tak Może kiedyś poszukam matki, ale jej nie znam

ale masz komu dziękować za miłość i opiekę. Nawet jeśli nie jesteś ich biologicznym dzieckiem, wychowali cię. W ten sposób stałaś się ich córką. Jeśli chcesz szukać prawdziwych rodziców, zrób to. Ale nie zapominaj o rodzinie, która zapewniła ci opiekę i prawdziwą miłość. Inaczej bycie tu nie było. Mam nadzieję, że będziesz o tym pamiętać. Dzień dobry, Julia. Przepraszam, zostań. To w końcu pokój nauczycielski. Dzięki. Miło, że wróciłaś. Zmieniłaś się. Licznie wyglądasz. Obcięłaś włosy? Nie, zmyłam lakier i zmieniłam fryzurę. Do ci. Dzięki. Spotkałaś się już z piątoklasistami, którzy zorganizowali protest? Miałam już z nimi lekcje i wszystko poszło gładko. Staram się nie być taka ostra, ale jeśli myślą, że pomogę im zdać albo zawyżę oceny, bardzo się mylą. Chcę się zmienić, ale przez to ich średnia nie podskoczy z dnia na dzień. No, Wykluczone. Oczywiście, zgadzam się. Jeśli sprawiedliwie ich ocenisz, a nie będą się uczyć, to ich problem. Dokładnie. Pójdę na lekcję. Miło Cię ja. widzieć. Dziękuję. Enrique? Enrique? Dzięki za tamtą rozmowę. Może nie wyraziłam się zbyt jasno, bo zawsze ukrywam uczucia. Ale tym razem od razu powiem Ci, że jest mi bardzo przykro z powodu Twojej żony i synka. W końcu była moją przyjaciółką. Współczuję Ci. Wiem. Dziękuję. Występują zbuntowani. Odcinek czterysta jedenasty. con Nie wiem, co zrobimy, ale trzeba działać od razu. Mówię o tobie. To niesprawiedliwe, że przez ciebie nie polecimy do Los Angeles. Kłócąc się, nic nie osiągniecie. Ten koncert jest mega ważny. Wymyśl coś. Znasz mojego ojca. Tak. Ciebie też. Nie masz jaj, żeby mu się postawić. Rozwiążesz ten problem? Już mu mówiłem, że chce być w zespole. Ale mnie nie słuchał. Groził, że pozwie Guzmana. Ten facet postanowił nagrać naszą płytę i załatwił nam kontakty. Nie mogę go wystawić. Was też nie. Więc najlepiej jeśli odejdę. Stworzycie kwintet albo zastąpi mnie mój braciszek. No nie.